Idziesz się opalać?
By się strzaskać, bo opalona już jestem.
Czy idziemy zobaczyć, czy nas nie ma na plaży?
Dokładnie. Ekwipunek plażowy jest. Proszę bardzo. Sprawdzimy, czy woda mokra, słona.
No.
No i tak. Tak trzeba żyć.
Takie okoliczności przyrodowe. Z jednej strony morze, z drugiej strony morze. Także idziemy przed siebie. A i klapki jeszcze wytrzymały. Jeszcze się trzymają. A było poddawane to wątpliwości przez co niektórych.
No ja tak. Ja tu się przyznaję, bez bicia. Obstawiam, że ostatnia wyprawa nad zalew skończy się powrotem na boso. A tu jednak surprise!
Także klapki działają.
Tak.
Kolejny dzień opalania.
Wyglądamy już jak skwarki.
Tak, leżymy i musimy stwierdzić, że to nie jest łatwa robota.
Nie, zdecydowanie nie. Gorzej się czuję zmęczona jak po ośmiogodzinnej pracy.
Także pracujemy nad opalenizną.
O. Będą nam zazdrościć?
Chyba tak. A czy w tym roku zrobisz pełne zanurzenie, czy nie?
Nie, nie ma szans. Morze jest tak lodowate, że ja jak wyjdę po kolana, to już mam chęć wychodzić.
Czyli ciężko.
Szkoda, że nie wiem, czy nagrałam wczoraj, jak ty się zanurzałeś w pełni, ale myślę, że możesz tutaj puścić ten klip i pokazać swoją minę <laughs> podczas zanurzenia, bo to był dramat i wcale nie zachęciłeś do tego, żeby...
Mhm. Nie, ja codziennie muszę przynajmniej raz. Dzisiaj jest w planach również zanurzenie.
Mhm, twardy jesteś.
Tak. Trzeba być twardy.
Nie miętki.
Ciepła woda. Zdrowia doda.
<laughs> Takie śmieszne włosy. Zobacz w moich okularach. <laughs> Takie kojarzysz takiego piosenkarza Denzela? No to mniej więcej takie masz włosy. Chodź, wychodzimy teraz się przejść trochę. No mi jest też strasznie zimno, ja mam gęsią skórę.
Pomachaj do kamery.
Kręcisz norę?
Opalona,
Strzaskana. Nie wiem, czy będzie widać moje nóżki, ale takie bym rzekła galante.
ale zadowolona.
Bardzo.
I pozbieraliśmy trochę muszelek na pamiątkę. Był gdzieś bursztyn jeszcze. Bursztynek.
Nie robisz mi zdjęcia?
Co jest?
Kwintesencja lata i wakacji, czyli gofery.
Uwielbiasz?
To jest najwspanialszy posiłek, jaki można jeść na świecie. Mamy też je.
Dobra.
Mm.
Dobre.
Mm. Rzekłabym, pewnie się powtarzam, ale coś wspaniałego. Później to nie będzie tak na zachód słońca.
Gdzie będziemy płynąć?
O tam. O tam.
Jak zachód słońca.
Zajebiście.
Romantycznie było.
No.
Powtórzyłabym. Polecamy.
Takim przybytkiem płynęliśmy. Teraz. Co kupiłaś?
Tak wziąłam na safe. I love Władysławowo. Na safe to się przynajmniej w pracy nie zbije.
Mhm. No i niestety już się zwijamy. Pakujemy się. Zaraz powrót. Morze będzie tęsknić za nami. Wszystko co dobre szybko się kończy. Ale przed nami jeszcze niedługo podróż w góry. Także jeszcze nie kończymy wakacji na ten rok. Tak więc do zobaczenia.